Cześć, z tej strony Sebe dziewięć i dzisiaj gramy znowu sobie w Papers, Please. Dzień siódmy. Dari Ludum. Dzisiaj będziemy przeszukiwać wszystkich kolechian. dwudziestego dziewiątego listopada, zbliżamy się do grudnia, do świąt Bożego Narodzenia. Chwilę, a dzisiaj który jest? Nie wiem, ale też chyba dwudziesty dziewiąty albo dwudziesty ósmy. Chyba dwudziesty dziewiąty, ale trafiliśmy. <laughs> um, dobra, nieważne. Um, z grubsza wiem, o co chodzi. Witam panią. Pani jest kolechianką, czyli już na początek. Świetnie. Dobra, zajmijmy się najpierw tym. Nie, swoją dowodem. Tak. Dobra. Przodem, tyłem, dwa zdjęcia. Potem może sobie pani wstawić te sexy fotki na Facebooka. Ok. Jest pani czysta. W sensie, że nic pani nie przenosi, bo nie wiem, czy jest może brudna. <laughs> Hm. Miesiąc. Ona mówiła coś o miesiącu? Tak. Wszystko się zgadza. West Grestin. Kolechi West Grestin? Jednak. No dobra. Także wszystko się zgadza. Nieważne, gdzie wstawicie tą, ten stempelek. Ważne, że go postawicie. Taka jest prawda. Witam pana.
Cześć, kolego.
O, zdjęcie się nie zgadza. Co to jest? Co? Pan nie jest łysy. Operacja. Coś panu nie wierzę. Yy, chyba jednak mówi prawdę. Nie, nie mówi prawdy. Kłamiesz. Łżesz. O ty chamie, zgarnąć go. Kurde, łże jak pies.
Witam panią. Poproszę papiery. Jest pani z Obristanu. Ronik Girmasa, Ronik Girmasa, ale nie jest chyba pani do końca panią. Zaraz <laughs> możemy być świadkami szoku. Przodem, tyłem. Zobaczymy, czy mam rację. <laughs> Skąd ja to wiedziałem? No serio. Eee... Może sobie tą... Może pan sobie tą sexy fotki, fotkę, kurde, na Facebooka wstawić. To jest facet, ludzie. Uwierzcie w to. To jest facet. To jest facet. Mm, no okej. Skal w Obristanie. To się chyba zgadza. Z reguły jest w tej grze tak, że jedna się rzecz nie zgadza. Skoro odnalazłem ten błąd, to chyba reszty już nie trzeba sprawdzać. Niech pani sobie weźmie, zachowa te zdjęcia. Zatrzyma dla siebie, tak. Witam panią. Dokumenty proszę. Stefan Wandowski. Nie, Wancki. Kolejny, kolejna babka, która uważa się za mężczyznę i możemy znowu nie mieć racji. Znaczy, mieć rację. Oh my god. Mhm. Ciekawe. No nie, kolejny babochłop. Muszą same dziwaki przychodzić tutaj. Nie chcę na ciebie patrzeć, weź się schowaj. Ja pierdzielę. Stefan, ty pipo. Dobra, zgadza się. Masz to? Ja na ciebie nie patrzę, zamykam oczy. Spierdzielaj. Następny. Nie chcę żadnego babuchłopa już mieć dzisiaj. Witam pana! Dobra, na szczęście pan przyznał się, że jest mężczyzną. Świetnie. To coś innego musi być źle. <laughs> Mergerus w Obristanie. Chyba już to tak, dobra. Um, mm, mm, ile? Trzy. Dobra, to się zgadza. Wszystko się zgadza. Oj, to chciałem podbić. To mu podbiję. Następny. Witam pana. Pan jest z United Federation. Aleksander Grigoriew. Korista City, mężczyzna, osiemdziesiąt trzeci. Dobra, zgadza się. Ile? Dwa dni. To się zgadza. Wszystko się zgadza. Świetnie.
Co? Yy, nie wiem, co to jest, to po pierwsze, a po drugie... Patrzcie, dostałem pierwszy... Pierwsze ostrzeżenie w całej mojej serii. Świetnie, kolechianin. Safadi Shadi? Hmm, gdzieś już to słyszałem. Proszę pana, oby się okazało, że pan nie ma nic przy sobie. Mm-hmm. Coś czuję, że ten facet ma coś. Coś czuję, że ten facet coś ma. Aha, wiedziałem. Ty oszuście. Kurna, masz przesrane, ziomek. Co to jest? Co to jest? Ha? Tabletki nasenne? Nie wie pan nic? No dobra, ja nie wiem nic też. Nie. Nie, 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 nie. Sam jesteś pies. Będzie mnie przekupywał dziesięć, dziesięć, dam ci dziesięć żetonów, czy tam czegoś, kredytów. No, na pewno. I pass though. Duration of stay two days. To się zgadza. Zgadza się. Wszystko się zgadza. Letilani, Ganser, Leilani, Leilani, sorry. Mhm. Letrenadi w Republii. Tak? O nie. Nie możecie mi powiedzieć, że to się zgadza, bo to się nie zgadza. God damn it, nie to. Nie. Przesłuchaj. Sama jesteś błąd. Pomyłka. Sam jesteś pomyłka. Pomyłko. Następny. Witam panią. A to panie... Eee, a to nie jest pani, którą już przepuszczałem? A jak szkoda, że nie ma pani tutaj M. <laughs> Hmm. Jest mi tak przykro z tego powodu. Chyba pani jest czysta. Chyba pani nie mam nic do zarzucenia. Chyba panią mogę przepuścić. Żegnam.
Co? No dobra, dobra. Ten dzień mi nie poszedł zbyt dobrze. Znaczy, kary nie dostałem, ale dwa ostrzeżenia. Wreszcie mnie na czymś złapali w tej serii. Patrzcie, chyba... Tak, chyba, chyba to już kolejny raz. sto pięć, ale to jest, patrzcie, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć i teraz sto pięć, sto pięć. Przypadek? Nie sądzę. W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!